Kiedy Pan Jezus rozpoczął nauczanie, jak podaje Pismo Święte, ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, lud, który mieszkał w ciemności, ujrzał światło wielkie. Mieszkańcom cienistej krainy śmierci zajaśniała światłość. My też jesteśmy mieszkańcami cienistej krainy śmierci. I nam zajaśniała światłość, którą jest wcielony Syn Boży, Jezus Chrystus, który przyszedł na ten świat, aby nam wszystkim wskazać jedną słuszną, prawdziwą drogę, która zaprowadzi nas do Jego Królestwa. Wyszedł na nauczanie i powołał apostołów. To był pierwszy Jego akt w drodze do prowadzenia ludzi do Królestwa Bożego. Powołał apostołów, ponieważ w Kościele są różne posługi. W Kościele są prorocy, nauczyciele, kapłani, misjonarze, kaznodzieje i ta wielość posług służy właśnie budowaniu tutaj u nas na ziemi wspólnoty. Wspólnoty, która okaże się silniejsza od śmierci, od grzechu i od zła. Wspólnoty, której fundamentem jest Jezus Chrystus, ponieważ On jest jedynym fundamentem rzeczywistości swojego Kościoła. To On powiedział, że zbuduje swój Kościół i bramy piekielne go nie zwyciężą. Bez względu na całe zło tego świata, bez względu na zło, które dokonuje się także w Kościele, bramy piekielne nie zwyciężą go, ponieważ Jezus Chrystus jest tym, który zwycięża. On jest zwycięstwem, które ogarnie cały świat. On jest tym zwycięstwem, które, jak mówią ojcowie Kościoła, jest niezwyciężone, którego już nic i nikt nie może pokonać. Zmartwychwstając, przywraca nam nie tylko godność utraconą przez Adama w grzechu, ale także czyni nas dziedzicami, dziedzicami swojego Królestwa. W Jego zmartwychwstałym ciele odnajdujemy sens dziejów. Odnajdujemy jedyną prawdziwą drogę, drogę łaski, która zwycięża wszelki grzech i wszelkie zło.
Jesteśmy powołani do tego, aby kontynuować Jego dzieło tu i teraz, w tym świecie, w tej rzeczywistości, bez względu na to, jaką ta rzeczywistość jest. Mamy obowiązek świadczenia. Jesteśmy świadkami Jezusa Chrystusa. Świadkami, że On jeden może pokonać zło tego świata. My tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Natomiast z Chrystusem wszystko nam wolno, ale niczemu nie poddamy się w niewolę. A największą niewolą dla człowieka jest grzech. Największą niewolą dla człowieka jest poddanie się złu. Jest wejście w jakiekolwiek konszachty ze złem. Winniśmy robić wszystko, co jest w naszej mocy, aby zło nie miało nad nami jakiejkolwiek władzy. On, nasz Pan, Jezus Chrystus, jest zwycięstwem, które ogarnie cały świat, jeżeli będziemy z Nim współpracować, jeżeli powierzymy się Chrystusowi, jeżeli zaufamy Chrystusowi, jeżeli będziemy pełnić wolę Chrystusa, nie tylko od święta, ale na co dzień, każdego dnia będziemy wyznawać, że tylko On jest Zbawicielem tego świata. Innego Zbawiciela nie ma. On przyszedł do nas, tutaj, na ziemię i objawił się nam. On, światłość niedostępna, stał się dostępnym dla nas w sakramentach, w Piśmie Świętym. On jest drogowskazem, który kieruje nas w stronę Jego Królestwa. Amen.